W Gemar jesteśmy miłośnikami celebracji każdej chwili i tworzenia wspomnień, które będą trwały. Zwykły widok balonu przynosi radość ludziom w każdym wieku, a my mocno wierzymy, że możemy rozprzestrzeniać tę radość na całym świecie w zrównoważony i etyczny sposób. Właśnie dlatego byliśmy pierwszą firmą w branży balonów i imprez, która przyjęła raportowanie zrównoważonego rozwoju zgodnie ze standardami G R I. Balony Gemar są wykonane z kauczuku, całkowicie odnawialnego i zrównoważonego materiału. Jest to mleczny sok pozyskiwany z drzewa kauczukowego Hevea brasiliensis, w taki sam sposób, w jaki syrop klonowy jest pozyskiwany z klonów. Naturalny lateks łączy się z pigmentami, dając kolorowy produkt, który jest w stu procentach pochodzenia biologicznego, co oznacza, że pochodzi ze źródeł odnawialnych, takich jak rośliny. Materiały pochodzenia biologicznego mają mniejszy wpływ na środowisko i przyczyniają się do ograniczenia emisji gazów cieplarnianych. Jesteśmy również dumni z posiadania kompletnej linii balonów, które są w stu procentach certyfikowane przez Forest Stewardship Council, najbardziej zaufane na świecie rozwiązanie w zakresie zrównoważonej gospodarki leśnej. Oznacza to utrzymanie bioróżnorodności i wysokich wartości ochronnych, zapewnienie konsultacji z mieszkańcami lasów i udostępnienie im godziwego wynagrodzenia i bezpiecznych praktyk, aby z biegiem czasu nie nastąpiło zubożenie powierzchni lasów. Gotowe balony Gemar są testowane i sprawdzane przez ekspertów, zgodnie z najbardziej rygorystycznymi normami i przepisami w zakresie jakości i bezpieczeństwa zabawek. Następnie przed zapakowaniem są poddawane końcowej kontroli zgodnie z normami I S O. Balony Gemar są teraz gotowe do zapakowania w papier posiadający certyfikat F S C lub torby nadające się do recyklingu lub wielokrotnego użytku. Nasze torby z zamkiem błyskawicznym można przechowywać i ponownie napełniać. Na koniec są one wysyłane na cały świat w naszych opakowaniach pochodzących z recyklingu z certyfik-, certyfikatem F S C. Rodzinna firma od czterech pokoleń zajmująca się produkcją balonów, Gemar jest dumna ze swojego dziedzictwa, z długą tradycją innowacji. Naszym celem jest również wyznaczanie kierunków na przyszłość. Każdego dnia produkujemy ponad sześć milionów balonów w szerokiej gamie różnych kształtów, rozmiarów i kolorów. Wszystkie nasze balony są produkowane we Włoszech z pasją i dumą przez nasz zespół stu pięćdziesięciu pracowników. Gemar uwielbia się dzielić zabawnymi i praktycznymi zajęciami. Poprzez nasze wydarzenia i unikalny program Balonista udostępniamy edukacyjne samouczki wideo ludziom na całym świecie, inspirując ich do tworzenia i odkrywania radości i pasji sztuki balonowej. Gemar jest również aktywnym członkiem Assogiocattoli i I E B P C, organizacji branżowych zajmujących się poprawą standardów branżowych. Poprzez Party Safe pomagamy również promować najlepsze praktyki i odpowiedzialne korzystanie z balonów. Wspieramy ważne organizacje takie jak U N Global Compact i współpracę z Treedom w celu poprawy plantacji drzew. Głęboko wierzymy, że zmiany są wynikiem wspólnego wysiłku. Współpracujemy z organizacjami, ludźmi, z pracownikami, dostawcami i partnerami, by podnieść znaczenie chwili i kochać naszą planetę.